Cześć, dzień dobry. Nazywam się Kasia Wójcik i pokazuję Wam na swoim kanale, jak Thermomix mnie ratuje. I mam nadzieję, że mogę Was zainspirować, zmotywować, pokazać Wam coś nowego. Zajmuję się również sprzedażą tego cudownego sprzętu, więc jeśli macie jakiekolwiek pytania, bądź chcecie się umówić na wspólne gotowanie ze mną i z nim, to śmiało piszcie, kontakt znajdziecie tutaj w informacjach pod filmikiem, więc ciepło Was zapraszam do kontaktu, a także do siebie na Instagram. A co? Im głośniej, tym lepiej. <laughs> Kochani moi drodzy, dzisiaj bardzo ważny temat spotkania. W zasadzie temat rzeka i nie wiem, ile by mi się zeszło, gdybym miała go pociągnąć i rozwinąć w całości. A o co chodzi? O zalety Thermomixa. Często osoby, które chcą nabyć Thermomix, szukają w sieci, na forach, na różnych grupach informacji dlaczego, czy warto, po co, jak to. Postaram się dzisiaj o kilku, kilku zaletach powiedzieć, bo tak jak mówię, jest ich tyle, że można by było gadać i gadać. Powiem Wam szczerze, że ja jako użytkownik Thermomixa od listopada ubiegłego roku, więc można powiedzieć, że no niecałe pół roku, cały czas jeszcze zdarza się, że jestem przez niego zaskakiwana, a jestem osobą, która rzeczywiście ciśnie ile się da z niego i bardzo dużo gotuje. Za chwilkę nam się wyłączy. Thermomix po kilkunastu minutach, jeśli nie mamy żadnej, nie wskażemy mu żadnej pracy, to wyłącza się automatycznie sam. Okej, niech chwilkę odpocznie. No więc właśnie, dlaczego Thermomix? Powiem Wam, kochani, że nasza historia z Thermomixem jest długą historią i w zasadzie jest historią dość powszechną, a mianowicie mój mąż stwierdził, że Thermomix jest nam całkowicie niepotrzebny. Mam garnki, inne sprzęty i generalnie ponad 5000 złotych to raczej jest za dużo, <laughs> żeby sobie od tak je wydać i przez 2 lata ta myśl do zakupu w nim dojrzewała. We mnie nie, bo ja jestem osobą spontaniczną <laughs> i generalnie wychodzę z założenia, że naprawdę czasem trzeba zaryzykować i też intuicyjnie działam. Często rzeczywiście kieruję się tą intuicją i ona mnie nie zawodzi, no ale w tym wypadku decyzja była wspólna, więc nie mogłam zrobić czegoś wbrew jego woli, musiałam czekać, aż on w końcu sam dojrzeje do tej decyzji.
Zastanawiałam się przed zakupem Thermomixa, czy przypadkiem nie kupić robota, bo w zasadzie jest o wiele tańszy. Ale z drugiej strony zaraz przyszła myśl, Kasia, ale przecież finalnie tak czy inaczej ty marzysz o tym sprzęcie, więc znając Ciebie, tak czy inaczej go kupisz, więc po co wydawać pieniądze na chwilę, na coś, co za chwilę zamienisz na niego. No i faktycznie tak było, zdecydowaliśmy się finalnie, żeby zainwestować w Thermomix, bo ja zawsze powtarzam, że to jest inwestycja. A jeśli będziecie na bieżąco oglądać moje filmiki, w każdym odcinku na pewno Wam wspomnę, dlaczego to jest inwestycja, a nie wydatek, a dzisiaj zwłaszcza. Także tą inwestycję poczyniliśmy ku mojemu ogromnemu szczęściu, ale ku wielkiemu szczęściu mojego męża, który teraz nie wyobraża sobie życia bez Thermomixa. I to jest piękne, jak ludzie zmieniają swoje nastawienie przed i po. I z mojego doświadczenia wynika, że naprawdę w 80% przypadków to mężczyźni są bardzo sceptycznie, to czasem delikatnie powiedziane, <laughs> nastawieni do zakupu Thermomixa. A później, jak się pytam ich żon, jak idzie gotowanie, to mówią, że naprawdę mam kilka takich przypadków z rękawa mogłabym rzucić, że dziewczyny mówią, że to ich mężowie są bardziej po prostu zajarani tym tematem gotowania z nim niż one. Więc uwielbiam te przypadki, naprawdę kocham tą pracę i widzieć, jak wiecie, to wszystko się zmienia. Ale to jest prawda, żeby dostrzec całą rozpiętość jego możliwości i tego, co on może Wam przynieść i dać, trzeba go mieć u siebie w domu. Bez dwóch zdań. Podczas naszego wspólnego spotkania, kiedy gotujemy, pokazuję Wam podstawowe jego funkcje. Dowiadujecie się o nim, no nie wiem, gdzieś 3/5. Nie wiem za bardzo, jak to Wam przekazać, ale rzeczywiście to nie jest wiedza całkowita i dopiero w momencie, jak stawiacie go u siebie na blacie kuchennym i zaczynacie z nim gotować, to odkrywają się przed Wami te jego wrota i nagle otwieracie te drzwiczki, wow, to robisz? Wow, jeszcze to! I się okazuje, jaki to jest genialny sprzęt. Dlaczego ja tu czekałem z jego zakupem, bo naprawdę bardzo często ludzie po prostu później trochę żałują tego, że czekali, tak? Ale to dopiero, wiecie, mądry Polak po szkodzie, jak to się mówi, ale lepiej późno niż wcale. Więc tak, cudowność jego polega na wielu, wielu, wielu aspektach. Zacznijmy może od tego, co jest bardzo istotne dla nas w tych czasach, a mianowicie od czasu. W czasach od czasu. No właśnie, nomen omen. Gotując Thermomixem zaoszczędzacie minimum 50% czasu, który jest czasem do wykorzystania dla Was na cokolwiek tylko chcecie. Możecie go spędzić z rodziną, pobawić się z dziećmi, porozmawiać z mężem, poczytać książkę, wziąć kąpiel. To jest piękne, że gotując z nim Po prostu macie czas dla siebie, nie musicie myśleć, sprawdzać, czy mięso już jest zrobione, czy ryż już się ugotował, czy trzeba go zamieszać, czy się nie przypali. Całkowicie te myśli ulatują z Waszej głowy, dzięki temu jest ona lżejsza, bardziej zrelaksowana. Wiecie, że kiedy Thermomix skończy, da Wam sygnał dźwiękowy, co oznacza, że albo potrawa jest gotowa, albo należy dorzucić do niej kolejne składniki. Wówczas to robicie, przekręcacie tylko pokrętłem i idziecie dalej. Zostawiacie go, on robi za Was całą robotę. To jest genialne i to moim zdaniem jest naprawdę jedna z takich kluczowych jego funkcji i zdecydowanie jest to warte tej ceny, bo nasz czas jest bezcenny. Ja zazwyczaj rozpoczynając gotowanie mówię, jaka jest cena tego urządzenia, on kosztuje 5495 zł i zaraz dodaję, zaraz zobaczycie, co kryje się właśnie pod tą ceną, bo warto. Ok, więc czas jest niezwykle, niezwykle istotny. Macie też, wiecie, czyste ręce. Dla mnie, jako mamy dwójki dzieci, to jest po prostu, to jest sprzęt, bez którego ja już teraz nie chcę być w kuchni. Nie mówię, że nie mogę, bo jeśli trzeba będzie, no to mam dwie ręce i dam sobie radę, bo jestem kobietą, która jeśli, wiecie, coś się dzieje, koniec, kasam rękawy i kto jak nie ja. Niemniej jednak, mając go w kuchni, jestem sobie w stanie pozwolić na wiele, wiele więcej. I tutaj fajnie przejdę do kolejnego dużego plusu, dużej zalety Thermomixa, a mianowicie do przepisu. Jestem w stanie właśnie oddać się bardziej tej kulinarnej pasji. On Wam tej pasji, słuchajcie, nie zabiera. Wielu szefów kuchni ma Thermomix u siebie w domu, pomimo że uwielbiają tradycyjne gotowanie, ale on pomaga Wam w wielu, wielu kwestiach, pomaga Wam przygotować wiele składników, cudownie zrobi Wam sosy, więc jeśli kochacie, uwielbiacie gotować, lubicie ten skrzący olej na patelni i tym podobne rzeczy, uwielbiacie sobie coś tam krajać, pichcić, super! On naprawdę Wam nie zabierze tej przyjemności, on Wam da tak wiele od siebie, że stworzycie razem naprawdę zgrany duet. Także bardzo, bardzo poszerza horyzonty kulinarne. Thermomix ma w sobie. Kupując Thermomix dostajecie półroczny dostęp do książki kulinarnej Cookidoo, to jest książka elektroniczna. Przez pół roku możecie z niej korzystać za darmo jako nowi właściciele Thermomixa. Później, jeśli chcecie, możecie przedłużyć sobie dostęp do tej książki. Ta książka jest fantastyczna, bo zawiera ponad 3800 polskich przepisów.
Wszystkich przepisów z wszystkich krajów jest ponad 60 tysięcy. Ja na drugim spotkaniu zawsze pokazuję Wam, jak z nich korzystać, bo możecie i to w bardzo prosty sposób. Więc no, nie starczy Wam dni na to, żeby przetestować każdy z tych przepisów, tym bardziej, że co miesiąc dochodzą nowe, więc ta książka się rozrasta, rozbudowuje. I nie ma mowy o monotonności. Wiele osób podczas naszych spotkań pierwszych, podczas gotowania mówi, że właśnie u nich praktycznie no, bardzo często jest powtarzalność. Powtarzają się podobne obiady, podobne potrawy. Powiem Wam szczerze, od kiedy zaczęłam z nim gotować, fakt, powtarzają się u mnie śniadania, bo to jest bardzo ważny posiłek, zwłaszcza jeśli chcę, żeby dzieci nie chodziły głodne. I ze śniadaniami staram się nie eksperymentować, bo nigdy nie wiem, co im podpasuje, ale jeśli chodzi o zupy i obiady, to ja już lecę po prostu. Jak pojawiają się nowe przepisy, dodaję je sobie do swoich folderków, żeby później je wypróbować. Nie znałam tak wielu przypraw, które zakupiłam po zakupie Thermomixa. On naprawdę otwiera Waszą świadomość na wiele rzeczy. I to jest cudowne, bo potrawy, które wydawałyby się Wam tak wielce skomplikowane, że nawet byście nie mieli motywacji, żeby zacząć je robić, bo no w życiu kurczak tikka masala przy dwójce dzieci i to z jednym na rękach, <laughs> o, nie ma opcji. O tak, to się da zrobić i to w tak prosty i przyjemny sposób w Thermomixie. Także te kulinarne horyzonty, jak wspomniałam Wam, poszerza. Dostęp do tych przepisów macie tak genialny. Zaraz Wam pokażę, włączymy go, gdzie ich możecie szukać. Dodatkowo ta książka jest połączona z aplikacją, którą macie u siebie w telefonie, więc prościej się nie da. Leżycie w wannie, bąbelki, szampan w ręku, a Wy robicie sobie na telefonie menu na cały tydzień, które później od razu znajduje się tutaj w Thermomixie. <laughs> Także słuchajcie, żyć, nie umierać. Jak go macie, korzystajcie naprawdę z tych wszystkich funkcji. Jak go nie macie, serdecznie Was zapraszam do spotkania. A tutaj właśnie na pierwszym ekranie mamy prośbę o zalogowanie się, żeby być na platformie Cookidoo, więc wówczas trzeba się połączyć z Wi-Fi i do platformy się przenosimy. Ale o platformie nie będę mówiła za dużo, bo chciałabym Wam powiedzieć o kolejnych plusach. Ogromnym plusem posiadania Thermomixa jest właśnie oszczędność. Ja o tym często mówię, już Wam o tym wspomniałam. Nabywając Thermomix nie wydajecie albo inwestujecie, ponieważ Zużywacie o wiele mniej, znaczy zużywacie, źle powiedziane, wyrzucacie o wiele mniej produktów ze swojej lodówki. Planując menu, wysyłacie sobie, generujecie sobie listę zakupów i będąc w sklepie kupujecie dokładnie te produkty, których potrzebujecie, aby te dania wykonać. Więc nie kupujecie zbędnych produktów, co oznacza, że wydajecie mniej pieniędzy, że wyrzucacie mniej żywności, co jest niezwykle istotne, jeśli chodzi o ekologię i o ekonomię. Dodatkowo genialnie pozwala Wam wykorzystywać te warzywa i owoce, które już nie wyglądają atrakcyjnie i które normalnie wylądowałyby w koszu, a on jest po to, żebyście właśnie z nich zrobili coś pysznego. Macie tutaj bardzo wiele przepisów, czy na sorbety z owoców, które na przykład wcześniej już zaczynały się powolutku psuć, więc je sobie zamroziliście, czy na fritaty z resztek warzyw, tarty z resztek warzyw, zupy z resztek warzyw. Tego jest bardzo, bardzo dużo. On bardzo wspiera ideę Zero Waste, czyli nie marnujemy, nie wyrzucamy, przetwarzamy. To jest po prostu naprawdę mega, jest bardzo, bardzo fajne. Więc oszczędzamy pieniądze, oszczędzamy żywność. Oszczędzamy również prąd, ponieważ gotuję wielopoziomowo. Przyniosę tutaj waromę, żeby Wam to zobrazować. O! Coś się zassało. Już jestem. Bardzo proszę. Znajdziecie w Cookidoo bardzo wiele przepisów na zupę i danie. Zupę i danie na waromie, czyli tutaj w misie robimy zupę, a tutaj na waromie, na pierwszym piętrze na przykład robimy sobie rybę bądź mięso, na drugim na przykład warzywa, więc podczas jednego gotowania, które trwa zazwyczaj 25 do 30 minut, jesteście w stanie sobie zrobić i zupę, i danie główne, i to wszystko na dwóch poziomach, korzystając jak gdyby z jednego poboru prądu, więc z prądu mniej korzystacie. Mam <laughs> nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. <laughs> Możecie właśnie na tym prądzie zaoszczędzić zdecydowanie. Oszczędzacie również, jeśli chodzi o wodę. Wspominałam Wam o tym w odcinku o tym, jak myć Thermomix. Odsyłam Was do niego, bo dowiecie się tam kilku ciekawych rzeczy. Bo rzeczywiście, żeby umyć misę, potrzebujecie, tam odmierzyłam, było 300 ml wody. Do umycia zwykłego garnka musicie zużyć od 4 do 6 litrów wody. To jest naprawdę bardzo duża oszczędność wody. Wpływa to i na Waszą kieszeń, i na naszą planetę, a to jest niezwykle, niezwykle istotne.
Zaschło mi aż w gardle. Mogłabym tak mówić i mówić i mówić i pewnie jeszcze 1000 rzeczy dopowiedzieć, ale nie chcę Was zanudzić. Więc jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to piszcie do mnie koniecznie, z przyjemnością na nie odpowiem. Może zainspirujecie mnie do nagrania kolejnych odcinków, żeby o czymś wspomnieć, o tym, co Was będzie interesowało. Tymczasem pędzę, lecę. Życzę Wam miłego czasu, bo nie wiem, o jakiej porze mnie oglądacie, bądź poranka, popołudnia, wieczoru, nocy, jakkolwiek. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym <laughs> odcinku i zapraszam Was też do siebie na Instagram. Ściskam, pa!